Cześć! Słuchajcie, dziś będziemy dla Was gotować zgodnie ze stwierdzeniem, że mniej znaczy więcej.
Ale czy tak jest naprawdę?
Zobaczymy! Spróbujemy upichcić ciasto tylko i wyłącznie z dwóch składników. 3 czekolady deserowe lub mleczne rozpuszczamy w kąpieli wodnej.
Z 5 jajek oddzielam białka od żółtek.
Żółtka dokładnie mieszamy z lekko ostygniętą czekoladą.
Białka ubijamy na sztywną pianę.
Po czym delikatnie łączymy z masą czekoladową.
Gotowe ciasto przelewamy do okrągłej formy wyłożonej papierem do pieczenia.
Po czym wstawiamy do nagrzanego do 180 stopni piekarnika i pieczemy około 50 minut.
Po upieczeniu zestawiamy w formie do wystygnięcia, a następnie wykładamy na talerz lub paterę i posypujemy cukrem pudrem.
Ciasto jest bardzo czekoladowe, leciutkie i pyszne i przede wszystkim nie za mocno słodkie.
Doskonale sprawdzi się w diecie bezglutenowej i keto.
Polecamy!